Jest to las Miyawaki. Zapraszam Was do Waszego ogrodu, do ogrodu leśnego. Las kieszonkowy to nie tylko drzewa. Las kieszonkowy to nie tylko drzewa zwykłe, nieowocowe, ale również owocowe. Założenie lasu kieszonkowego polega na tym, aby na małym placu, na małej przestrzeni rosło jak najwięcej roślin. Roślin rodzimych dla danego regionu. I tutaj na przykład gruszka będzie sobie zwisała. Jest to grusza pospolita. Dlaczego bardzo ważne są rośliny owocowe, drzewa owocowe? Ponieważ tworzą one swego rodzaju pożywienie, tak? Dla ptaków, które chcemy tu ściągnąć, dla dżdżownic, jak opadnie taka gruszka, zacznie się rozkładać, to też będą zachodziły procesy gnilne, rozkładu, też to będzie użyźniać naszą ziemię. Najważniejsze, żeby tutaj na naszym mikrolasku były owoce, były wszelkiego rodzaju krzewy owocowe, drzewa owocowe i zwykłe drzewa oraz kwiaty.